Witam, witam po nowym roku. Wyleżałem się. <clears throat> Pierwszy dzień w pracy, po długim urlopie i po prostu dzisiaj Norwegia przywitała mnie tak piękną pogodą, że postanowiłem chwilę nagrać zachód słońca, który, który odbija się w szczy-, na szczytach gór. Przepięknie. Naprawdę pięknie. Także czasami aż, aż chce się żyć. U mnie bez zmian, dalej lodówka, chłodnia. Na pewno wrzucę coś więcej, ale muszę się rozkręcić. Dopiero dzisiaj pierwszy dzień, także ogarnę się i będziemy na łączach. Taka sytuacja dzisiaj. Przepiękna pogoda. Minus dwa. I pełne słońce przez cały dzień. Okej, nara.